Siema, chciałem szybciutko Wam tylko pokazać, w jaki sposób jak najszybciej i najprościej e, możecie przesłać mi swoje nagrania, swoje mm, sytuacje, ponieważ strona e, Polskie Drogi nie pozwala w tej chwili e, na przesyłanie swoich materiałów, tak jak można to robić na przykład na, e, na Wykopie czy na Joe Monster. Na P D można to robić za pomocą Facebooka i do tego będziecie też potrzebowali swoje konto, swój kanał na YouTubie. Jeżeli już macie wgraną swoją sytuację, wtedy trzeba tylko taki link skopiować, wejść na mojego Facebooka, wejść na, na tablicę. Taki link tylko proszę wklejać, publikować i to wtedy mi się fajnie pokazuje tutaj z boku na bocznej tablicy. Jak widzicie, jest tutaj tego cała masa od waszych propozycji, waszych różnych ciekawych sytuacji. Ja to codziennie sprawdzam i dziękuję za waszą aktywność. A kolejnym sposobem jest dysk Google. Taki dysk pozwala na udostępnienie swoich materiałów. Trzeba tylko na swoim komputerze znaleźć plik, który chcecie mi przesłać. Na tym dysku, ten dysk jest, znajduje się tutaj. Trzeba tylko, jeżeli nie macie tu żadnego folderu, trzeba tylko ustawić, dodać nowy folder. Jeżeli już to zrobicie, znajdujecie plik na swoim komputerze, przeciągacie go, on się tutaj szybko wgrywa i kiedy już tutaj jest, należy go tylko udostępnić, wpisując adres osoby, czyli w tym wypadku Polskie Drogi, wyślij. I to w zasadzie tyle. Ja po chwili na swoją skrzynkę dostaję informację, że, że dostałem od Was jakiś nowy materiał. I tyle. Mam nadzieję, że, że ten film będzie dla Was pomocny. Pozdrawiam.